Każda gra ma swoje tajemnice, niektóre więcej, niektóre mniej. Są gry, które są oparte na historycznych wydarzeniach, które są dostosowane do konkretnej epoki czy konkretnego wydarzenia w historii, lub takie, które tworzą własną historię opartą na ramach historycznych, na przykład historia Ezio Auditore czy Connora w serii Assassin's Creed. Są jednak również gry, które nie mogą być poddane takim zabiegom, gdyż albo rozgrywają się w daleko idącej przyszłości, albo opowiadają historię w innym uniwersum, czy historię zupełnie odmienną, czy samodzielną. I są gry, których historia opiewa w kilka stron tekstu, a są również gry, chociażby League of Legends, których historia jest ogromnie rozbudowana i mega ciekawa. Szkoda tylko, że większość graczy ma to w totalnym poważaniu, no cóż, wiele tracą, ale to ich sprawa. Ale na szczęście nie tutaj. Ponieważ ja, będąc pełnoprawnym nerdem, jeżeli chodzi o historię w grach, takimi rzeczami się zajmuję. Jednak dla tych, którzy tematem się interesują, przygotowałem dzisiejszy materiał. Ponieważ w świecie Lola w dziesiątkach opowiadań i historiach trafiamy na kwestie, które pozostają tajemnicą nawet przez wiele lat. I właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. Witajcie moi drodzy, ja jestem Bogusław Marwekszański, a dziś zajmiemy się dziesięcioma tajemnicami, które występują w League of Legends. Wielkie podziękowania dla osób, które wspierają na YouTubie i na Twitchu, to dzięki wam wlatuje kolejny materiał. Okej, zanim zacznę, musimy zwrócić uwagę na pewien bardzo ważny fakt. Owe tajemnice nie są największymi tajemnicami w League of Legends, no być może, gdyż to raczej ciężko jest określić, jaka tajemnica jest najważniejsza. Każdy uwielbia lore League of Legends jakby indywidualnie. I takich tajemnic znalazłoby się i sto. Jednak jako że w topliście chodzi głównie o liczbę dziesięć, przygotowałem tutaj dziesięć takich tajemnic, które nie ogólnie, nie globalnie, ale dla mnie aktualnie są największymi tajemnicami, więc znajdziecie tutaj tajemnice odnośnie postaci, które wyszły na przykład niedawno i tajemnice, które nurtują mnie od jakiegoś czasu. W każdym razie, nie przedłużając, przejdźmy do materiału. Miejsce numer dziesięć i pierwsza tajemnica, którą omówimy, to prawdziwa północ. Ci z was, którzy oglądali serial Gra o Tron lub nawet nie oglądali, zapewne kojarzą wielki mur wybudowany w tym świecie przed wiekami, na którym stacjonowała Nocna Straż. I owy mur miał oddzielać północ od siedmiu królestw. I generalnie rzecz ujmując, obywatele owych siedmiu królestw jako północ określali teren północy, czyli teren do muru, gdzie stolicą owej północy było Winterfell.
Jednak jak wiemy, za murem występowały również plemienia ludzi, olbrzymy czy nieumarli. I osoby mieszkające za murem określały tą część jako północ, więc jak widzimy, określenie prawdziwej północy jest niezwykle ciekawą kwestią i zależną nieco od punktu widzenia. Mówię o tym dlatego, że sytuacja ma się dość ciekawie i nawet można powiedzieć dość podobnie w League of Legends. Najbardziej wysuniętymi obszarami na północ Runeterry są Ionia oraz Freljord. Oczywiście ta druga kraina jest uważana za północ Runeterry ze względu na to, że jest ona prawie w całości pokryta śniegiem i lodem, jak również jest to typowa śnieżna kraina w świecie fantasy. I wydawać by się mogło, że to właśnie Freljord jest miejscem wiecznego mrozu. Otóż nie, ponieważ sprawdzając, jak wygląda mapa Runeterry na północ od wszystkich ziem, również od Freljordu, znajduje się ogromna skuta lodem połać lądu, która przeze mnie na potrzeby dzisiejszego materiału została nazwana prawdziwą północą, gdyż podobnie jak w Grze o Tron, jak mieszkańcy Siedmiu Królestw, nie za bardzo przejmujemy się, co tam jest. I tutaj robi się niezwykle ciekawie, gdyż na południu mapy nie mamy żadnego lądu, a tylko morskie wody. Również ląd na północy jest ogromny, kilkukrotnie większy od samego Freljordu, o którym w zasadzie nie wiemy nic. Nie pochodzi stamtąd żadna postać oraz z tego co wiem, żadna postać nigdy tam nie była. Czy kiedyś dowiemy się, czym owy teren jest? Miejsce numer dziewięć i druga tajemnica, dość niedawna, czyli kto jest ojcem Seta. O Secie jako postaci, no wiemy całkiem sporo, nie da się ukryć, to jednak jedna rzecz pozostaje tajemnicą. Kim jest jego ojciec? Wiemy, że jego matka jest Wastajanką, natomiast jego ojcem wojownik noksjański. Wiele osób uważało, że jego ojcem musi być Draven ze względu na powiązanie z arenami, jednak jeden z pracowników Riotu potwierdził, że tak nie jest i Draven jest za młody na ojca Seta. I temat nieco ucichł, natomiast ja zacząłem się nad tym tematem zastanawiać. I rozważania zaprowadziły mnie do Riotowej karcianki Legends of Runeterra, gdzie znalazłem dwóch potencjalnych ojców Seta. Wiem, dziwnie to brzmi, ale dajcie mi dokończyć. Pierwszy to członek Reckonersów, czyli Vesid, ukryty pod kartą Crowd Favorite, choć ten wojownik wydaje mi się mniej prawdopodobny od drugiego, czyli Savage Reckonera. Wygląda on niezwykle groźnie, jego styl walki wydaje się mocno dziki, czy nawet zwierzęcy, co pasowałoby do Seta. I tak wiem, że jest on po części Wastajaninem, jednak nie każdy przedstawiciel tej rasy jest dziki i zwierzęcy w walce. Jednak to tylko moje rozważania i prawdziwego ojca Seta nadal nie poznaliśmy.
Miejsce numer osiem. Pustka. W części materiałów co jakiś czas poruszamy temat właśnie pustki. Jest to niezwykle ciekawe miejsce, skąd pochodzą potężne potwory i skąd pochodzi wiele postaci. Nie wiemy dokładnie, kiedy powstała, ale wiemy po i przed jakimi wydarzeniami miało to miejsce. Pustka powstała po stworzeniu tak zwanego multiversu, czyli wieloświata. Nie wiem, czy jest to celowy zabieg twórców gry, gdyż w świecie fizyki istnieje teoria multiversu lub teoria wieloświata, która zakłada, że nasz wszechświat nie jest jedynym, a istnieje ich wiele, podobnie jak w naszym wszechświecie istnieje wiele galaktyk. Ciekawe, gdyż może to sugerować, że twórcy wykorzystali tutaj ową teorię i jednym z wszechświatów jest ten z League of Legends. I to moim zdaniem jest bardzo ciekawe, bo to pokazuje, jak twórcy League of Legends podchodzą skrupulatnie i bardzo ciekawie w sumie do tworzenia własnego uniwersum, co naprawdę zasługuje na wyrazy uznania, gdyż, tak jak mówiłem, większość graczy się tematem historycznym w grach nie za bardzo przejmuje. Wspominam o tym generalnie dlatego, że wszechświat lolowy i wszechświat pustki są dwoma różnymi i sama kwestia przechodzenia potworów z pustki do świata Runeterry jest podobna do innego zjawiska w świecie fizyki, ale zostawmy to na razie. I wiemy, że pustka jest zimną krainą, która powstała na długo przed powstaniem samej Runeterry. I wiemy, że celem pustki jest zakończenie życia w innych wszechświatach. Jednak jak tej w pustce jest i dlaczego tak jest? Dlaczego potwory z pustki chcą w zasadzie, albo inaczej, dlaczego stwory z pustki chcą zakończyć wszelkie życie? I czy jest jakiś główny przewodniczący, jakiś król, królowa tej pustki? Tego niestety nie wiemy. Pustka to dla nas jedna wielka tajemnica. siedem. Demacia na Shadow Isles. Jest to jedna z najciekawszych ostatnich tajemnic, które się pojawiły ze względu na karciankę Legends of Runeterra. Jeżeli miałoby się wymienić jakiś region, który planuje lub próbuje podbić jak najwięcej ziem w Runeterrze, to pada oczywiście tutaj od razu na Noxus. Próbowali oni zdobyć nie tylko Ionię. Stąd bardzo zastanawiające jest występowanie żołnierzy demacjańskich na Wyspach Cienia. Widać to na wielu kartach i można wyczytać wiele z cytatów odnośnie pewnych stworów pojawiających się na kartach z Shadow Isles. Dlaczego Demacja wysłała swoje wojska na Shadow Isles? Czy oddział miał odzyskać jakiś artefakt, czy sprawdzić, jak i co się na wyspach w ogóle dzieje? Cóż, ewidentnie nie poszło zbyt dobrze i jak na razie cel tej ekspedycji pozostaje nieznany.
sześć. Co się stało z Norą? Okej, kolejna dość ciekawa dla mnie kwestia przy bohaterce, za którą nie do końca przepadam. Wiemy, że Yuumi jest magiczną kotką czarodziejki imieniem Nora, która pochodziła z rasy Yordli. Pewnego dnia jednak kobieta zniknęła bez śladu, pozostawiając swoją potężną księgę i kotka postanowiła ją odnaleźć. Niestety bez skutku, choć Yuumi wyczuła zapach Nory gdzieś w pobliżu pustki, przynajmniej tak to było określone z tego co pamiętam w lore. I teorii tutaj powstało wiele. Sporo osób uważa, że Nora powróci jako grywalna bohaterka, co mi również wydaje się całkiem prawdopodobne z racji tego, że gdzieś w tamtym czasie, z tego co pamiętam, jeden z pracowników Riotu mówił o tym, że chcieliby wypuszczać więcej takich duo botlane'owych postaci, co ma potwierdzenie przy wyjściu Senny. Jednak wracając do tematu, nie mamy zielonego pojęcia, co się w zasadzie stało z Norą. Czy zostawiła swoją ukochaną kotkę i wyruszyła na jakieś poszukiwania? Czy coś stało się złego, na przykład została porwana? Nic, tylko czekać na odpowiedź. Numer pięć. C bądź C. Być może zastanawiacie się, o co chodzi. C. Jedna literka niewiele w zasadzie mówi. Jest to jednak inicjał bardzo dobrze znany w Piltover, bowiem pozostawia go niedościgniony i niezłapany złodziej. Ten sam, który pojawia się w wielu opowiadaniach czy historiach postaci z tamtego regionu. Jest to Nemezis Caitlyn, która od wielu lat próbuje złodzieja złapać, w czym zresztą pomaga jej Vi. Jednak C pozostaje nadal niezłapany. Niektórzy z was mogą powiedzieć, hej, przecież to musi być Camille, wszak C pasowałoby idealnie, no bo jest to pierwsza litera jej imienia. Cóż, wydaje mi się, że gdyby tak było, Camille byłaby chyba jedną z najgłupszych złodziejek na świecie. Do tego zupełnie to do niej nie pasuje, gdyż co prawda to co robi nie zawsze można uznać za zgodne z prawem, jednak działa ona dla dobra swojego klanu, czyli Feros, który to klan jest bardzo bogaty i wpływowy. Dodatkowo sama Camille nie zbierałaby pieniędzy dla siebie, gdyż takie rzeczy nie bardzo ją obchodzą. I najbliższą osobą, która pasowałaby do tego inicjału, nie jest jedna, a dwie osoby, czyli Twisted Fate oraz Graves. Wszak są oni jednym z najsławniejszych duetów przestępczych w świecie Lola, choć najbardziej zwraca się tutaj uwagę na Twisted Fate'a. Jednak na razie nie mamy tutaj żadnego potwierdzenia, nie wydaje się również, aby T F działał w Piltover, gdyż jego polem działania było Bilgewater. I osoba określana jako C jest drugą najstarszą tajemnicą w dzisiejszym materiale i ma ona już dobrych kilka lat, a nadal nie poznaliśmy tożsamości tejże właśnie osoby. Być może poznamy ją przy premierze serii animowanej The Arcane.
cztery. Zachodnia wyspa. Mówiliśmy o prawdziwej północy, jednak jest jeszcze jeden obszar na znanej mapie Runeterry, którego nie znamy. Znaczy inaczej, owych obszarów jest więcej, ale zdecydowałem się dziś zająć największymi. Na zachód od Freljordu znajduje się wyspa, która jest tylko w części pokryta lodem, a w jej większej części widzimy, że jest zielona, co oznacza nawet, że może być zamieszkana. Jest to dla mnie tajemnica od bardzo dawna, bo wyspa ma również bardzo wysokie góry, jednak zupełnie, zupełnie nic a nic o tej wyspie nie wiemy. I jasne, może być to wyspa po prostu wrzucona tak, żeby była. Jednak myślę, że nie jest ona tutaj bez powodu. Myślę, że jest to pozostawienie sobie miejsca dla jakiegoś nowego, małego regionu lub po prostu jakiejś rasy, z której może wywodzić się jakiś nowy bohater. Nie wiem, zobaczymy. Numer trzy. Jax. Okej, w lidze jest niewielu bardzo tajemniczych bohaterów. Mamy chociażby zagadkowego Barda czy Shaco, jednak to na Jaxie chciałem się dziś skupić, ponieważ jest on w mojej opinii wielką tajemnicą. Wiemy, że jest on mistrzem broni z Ikathi i na razie jedynym znanym stamtąd mieszkańcem. Wiemy, że nazywał się inaczej, ponieważ jego pełnym imieniem jest Saijax Kyle Rynx Kohari Ikathun i został urodzony w nieznanym miejscu, jednak żył właśnie w Ikathi. Podczas trwania tak zwanego The Void War, czyli wojny pustki, prawie trzy tysiące sześćset lat wcześniej w stosunku do aktualnych wydarzeń w lidze, został on jedynym znanym ocalałym ze zniszczenia swojego miasta podczas otwarcia pustki. A przy okazji zastanawiałem się nad tym, czy nie przygotować dla was materiału, w którym opisałbym historię ligi od początku do końca, bitwy, wojny i wydarzenia. Jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzu, bo nie wiem, jak dużo z was coś takiego by obejrzało. W każdym razie Jax został w pewien sposób zmodyfikowany przez pustkę. Jednak w zupełnie inny sposób niż inne osoby, gdyż jeżeli spojrzeć na Kassadina, Malzahara czy Kai'Sę, to wykorzystują oni magię pustki do swoich celów. Jax natomiast wydaje się tej magii nie posiadać w ogóle, plus jego cel jest dla nas zupełnie nieznany. Co więcej, Jax po zniszczeniu Ikathi błąkał się wiele lat bez jakiegokolwiek celu. Nie wiem jak dla was, ale ja bym nieco więcej o Jaxie się dowiedział. Miejsce drugie, Seal Sister. Jeżeli jesteście całkiem zaciekawieni historią League of Legends, na pewno znacie bogów Freljordu. Jest to oczywiście Ornn, Volibear oraz Anivia i są to niezwykle stare istoty mające około dziesięć tysięcy lat. I określa się ich mianem tak zwanych Firstbornów, czyli urodzonych jako pierwszych, albo pierwotnie urodzonych, czy coś takiego.
Co jest ciekawe, bo może to sugerować, że są to pierwsze postacie, które zostały w świecie Ligi urodzone, a nie stworzone, choć nie jest to tak oczywiste. I owe trzy postacie są rodzeństwem. Jednak mało kto wie, że jest jeszcze czwarta siostra zwana Seal Sister. Nie pojawia się ona zbyt często w lore, odniesienie do niej można przeczytać chociażby w historii Orna. Jest to jedna z najbardziej zagadkowych figur w świecie Ligi. Zapewne jest bardzo potężna, jednak zupełnie nic a nic o niej nie wiemy. Może ona być bogiem zimowych wód, czy coś podobnego we Freljordzie, no nie wiem. I nie jest to Nami, gdyż moglibyście skojarzyć ją ze słowem Seal w taki sposób, ani nie jest to Lissandra, gdyż ta urodziła się dobrych kilkaset lat po Ornie, Volibearze i Anivii. Cóż, być może kiedyś się dowiemy, kim ona jest. Numer jeden i ostatnie zagadnienie, jakim się dziś zajmiemy, to wojna tytanów. Jest sporo wydarzeń w LoLu, o których wiemy bardzo, ale to bardzo dużo w porównaniu do wojen tytanów. Na przykład o wojnach runicznych czy najazdu Noxusu na Ionie. Natomiast o wojnie tytanów nie wiemy prawie nic. Wiemy, że tytani byli istotami, które zstąpiły z nieba i zaatakowały Ionię, gdzie głównie naprzeciw nim stanęli przodkowie Vastayan. Wiemy, że tytani wojnę przegrali, jednak dlaczego zaatakowali, co im nie pasowało, czy w ogóle jak wyglądali? No cóż, nadal tego nie wiemy, jednak wydaje się, że nie byli oni tak wielcy, jak mogłoby się wydawać, ale no okej, mali też nie byli. Jednak na jednej z grafik w regionie Ionii pokazywane są ogromne miecze wbite w ziemię. I analizowałem historię tego regionu i owa broń nie pasuje do nikogo innego jak do tytanów. I to wszystko, co o nich wiemy. Nie wiemy praktycznie nic. Moi drodzy, to na tyle. Dajcie znać, jaka waszym zdaniem jest najciekawsza tajemnica w świecie League of Legends i co więcej mówić. Dziękuję za obejrzenie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!